Kupiliśmy bankowi obróżkę antykleszczową. No antykleszczową teoretycznie, bo proszę zobaczyć, tutaj jest obróżka, która ma te kleszcze zwalczać. Już ponad tydzień ją banko nosi. A tutaj bydle sobie bezczelnie siedzi. Proszę, jakie straszliwe się wpiło w niego. No trzeba byłoby w zasadzie do weterynarza z nim jechać, aby to usunął i tam jakieś antybiotyki dał jeszcze, ale kto ma czas? Kto ma czas niestety. Czasu nie mamy, więc tak usuwamy. Proszę zobaczyć, jaki bydlak siedział w banku biednym. A jeszcze są inne. Jeszcze inne są. A to dwa za jednym razem wyrwałem. O cholera. Także uważajcie na oszukańcze obróżki antykleszczowe.